Cześć, mam na imię Anka i jestem właścicielką hafciarni. Gdy zostałam mamą, odkryłam, jak wielką przyjemność sprawia mi szycie na maszynie. Najpierw szyłam zabawki dla mojej ekstra córki, po jakimś czasie zdałam sobie sprawę z tego, że chciałabym w ten sposób zarabiać pieniądze. Stwierdziłam, że chcę założyć profesjonalną firmę i zaczęłam szukać wsparcia. Wzięłam udział w programie POWER, który pomógł mi uzyskać dofinansowanie na start, zakupić maszynę oraz otworzyć Mamo, co szyjesz. W tej chwili jestem swoją własną szefową. Nie bójcie się podejmować ryzyka, bo każdy ruch jest dobry.
Szukasz pracy, myślisz o założeniu firmy, chcesz się doszkolić, masz od piętnastu do dwudziestu dziewięciu lat i jesteś z Małopolski? Staże, szkolenia, kasa na firmę i wiele więcej. Skorzystaj z pomocy doradców na power kropka w p myślnik kraków kropka p l i wystartuj z Powerem!